Co te fikołki wszystkie znaczą? Wcześniejsze akcje gubią tropy. Tusk rusofobem? Tak jak Kaczor? Łomatko! Szansa jest na PO-PiS? Wszak z dawna jedna to rodzina i wspólny pień. Nie pamiętacie? Obaj szturmują dziś Putina. Aż spadł ze schodów. Zrobił w gacie. Straszne to. Włos się jeży dzieciom. Stare nie wierzą w takie ploty. Makaron przyjdzie mu z odsieczą? I Olaf? Wyślą mu patrioty? Niedobrze. Czuję rychły zgon. To kalapitus już. Kres marzeń. Jak łupną w nas tak z obu stron, to bida. Nawet z nędzą w parze.